Wprowadzenie tych klas może doprowadzić do takiej i doprowadzi z pewnością do takiej segregacji na budynki lepsze i gorsze i ludzie już po prostu nie będą się pytali tylko o lokalizację, czy też o wielkość, rozkład mieszkania, ale także o jego klasę energetyczną. A co może być przyczyną tego błędu i czy to może być na przykład świadome oszustwo strony sprzedającej? Teoretycznie tak, ale zakładam i patrząc się na Wasze komentarze, widzę, że to może być zupełnie nieświadome działanie strony sprzedającej. Bo pisaliście w komentarzach, a mój dom na przykład jest w tej chwili w klasie B. Tylko że kto Wam to powiedział w ogóle? Wasz dom nie może być w klasie B, bo w Polsce jak na dzień dzisiejszy według obecnie obowiązującego rozporządzenia nie ma literowych oznaczeń klas energetycznych. I są przepisy, według których wystawiane są świadectwa energetyczne. Tam podawana jest także właśnie ta energia pierwotna, jej, jak gdyby można powiedzieć, zużycie tej energii pierwotnej i to właśnie rodzi problem. Problem. Dlaczego? Dlatego, że to nowe rozporządzenie, które ma wejść w połowie przyszłego roku, również posługuje się terminem energii pierwotnej. I w tym rozporządzeniu są właśnie te literowe klasy i są podane, dla jakich przedziałów obowiązuje jaka klasa. Zresztą od razu dodam, że te przedziały są inne na przykład dla budynków jednorodzinnych, a inne dla budynków wielorodzinnych. Nie będę streszczał tutaj rozporządzenia, które liczy, no w sumie sama metodologia ponad sto stron, czy też około stu stron. Natomiast na czym polega problem? W dużym uproszczeniu problem polega na tym, że ta energia pierwotna obliczana według starego rozporządzenia, tego obecnie obowiązującego, i te obliczenia mogą dać zupełnie inny wynik, gdy ta energia pierwotna będzie obliczana według nowego rozporządzenia. W związku z tym zupełnie to nie będzie ta wartość, którą z tego starego rozporządzenia niektórzy usiłują dopasować do tabelki klas podanych w nowym rozporządzeniu. Dlaczego tak się dzieje?
To był klip, czyli fragment filmu. Jeżeli chcesz zobaczyć całość audycji, link w opisie i lub w przypiętym komentarzu.